Leszek Hajdacki przypomina, że bez konsultacji społecznych, bez zasięgnięcia opinii pracowników pozbyto się z logo spółki słów Polska Miedź.
Pozbyto się z tego logo, czyli w tej nazwy, którą pokazuje się pracownikom, kontrahentom, społeczeństwu, pozbawiono nas Polskiej Miedzi. Otóż pod, pozbawiono nas podmiotu. I w naradzie nadzorczej zarząd Polskiej Miedzi wycofał się z tego, dopisał Polska Miedź i od tego momentu myślałem, że już kroczymy normalnymi krokami w przyszłość, a więc Polska Miedź pozostaje.
Tymczasem na kalendarzach rozdawanych pracownikom w ciągu dwóch ostatnich dni starego roku widnieje już nowe logo firmy.
Nie dyskutuję na temat znaczka, który się znajduje przy. On jest dla mnie nieczytelny, ale myślę, że z biegiem czasu zarząd wytłumaczy pracownikom, co on miałby oznaczać, bo z samego znaczka w mojej ocenie nic nie wynika. Polska Miedź, emocjonalny związek, synonim rozwoju firmy, pracy wielu pokoleń i sukcesu, który Polska Miedź uzyskała nie tylko w Polsce, ale na rynkach światowych. Nieistotnym jest to, że ktoś nie potrafi wypowiedzieć Polska Miedź, że w różnych językach mówi się Polska, Polish, różnego rodzaju formy, czy też miedź, czy copper. W mojej ocenie nie ma to żadnego znaczenia. Ważne jest to, że ten, który czyta, powinien się zastanowić i wiedzieć, że istnieje taki kraj Polska, jak Polska, która posiada zdolnych, konsekwentnych, inteligentnych ludzi, którzy zafunkcjonowali na świecie.
Przewodniczący kalendarz również otrzymał, ale słowa Polska Miedź dopisał sam i namawia do tego również tych wszystkich, którzy nie zgadzają się z usunięciem z loga Polskiej Miedzi. Związkowcy podają, że zmiana znaku firmowego i poniesione w związku z tym koszty to około dwóch milionów złotych.
Tutaj nie ma wymiaru pieniężnego. Tu jest wymiar emocjonalny, chociaż pieniądze wydane w, na, na, w tym, na ten czas, na to, co widzimy, zdaje mi się przewymiarowane. Pytanie jeszcze, co związki zrobią? My na pewno protestujemy i zapytamy wprost zarząd Polskiej Miedzi, gdzie jest Polska Miedź.
Poproszony o komentarz w tej sprawie rzecznik prasowy Miedziowej Spółki najpierw się z nami umówił, a potem jego telefon nie odpowiadał.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.